Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco. Czytam komentarze od rana i widzę, że już od paru minut jesteście bardzo aktywni. Cześć. Miło Was wszystkich widzieć dzisiaj. No, jesteście pierwszymi osobami, do której ma, do których mam okazję mówić, więc dzień dobry po raz pierwszy dziś. trzydziesty pierwszy. Jezu, żebym ja się obudziła, żebym ja się obudziła. Dzisiaj trzydziesty pierwszy dzień listopada. Słońce wschodzi o siódmej czterdzieści osiem, a zajdzie około szesnastej czterdzieści pięć. To już te krótsze dni, długie noce, ciemne wieczory. Dziś wypada Halloween, czyli święto, które jest obchodzone na całym świecie, także już w Polsce. I myślę, że co do Halloween, to każdy ma swoją interpretację tego dnia, ale oprócz Halloween mamy dzisiaj także Światowy Dzień Oszczęd- Oszczędzania, a wraz z tym dniem nawyk. Myśl codziennie o swoich pieniądzach. Dzisiejszy dzień promuje oszczędzanie i budowanie świadomości finansowej. Jakże jesteśmy w temacie. Mamy także dzisiaj Światowy Dzień Miast obchodzony przez O N Z z celem zwrócenia uwagi na rozwój miast i stworzenie dla mieszkańców bezpiecznych przestrzeni. A także Wigilia Wszystkich Świętych, czyli w naszej tradycji kościelnej trzydziestego pierwszego października to wieczór poprzedzający uroczystości Wszystkich Świętych. Tematem, który dzisiaj będziemy poruszać w naszym klubie, to jest nawyk myśl codziennie o swoich pieniądzach. Ja chciałam dzisiaj opowiedzieć Wam i chcę opowiedzieć Wam dzisiaj nieco więcej o przekonaniach, takim poczuciu relacji z pieniędzmi, którą tą relację trzeba stworzyć i budować. A ja tutaj też w komentarzu, moi drodzy, widziałam, że, już Wam mówię, co ja tutaj widziałam, że ktoś ma, ale lecicie z tymi komentarzami, nie nadążę. Nie nadążę, o tak. Pani Elżbieta, Pani Elżbieta ma dzisiaj pięćdziesiąte siódme urodziny, więc Pani Elżbieto, wszystkiego najlepszego dla tych dzisiaj, którzy świętują imieniny, urodziny, wszystkiego, wszystkiego co dobre. No więc co? Zaczynamy. Wiecie dobrze, że no wczoraj był taki, e, taki moment, w którym Fryderyk niestety źle się poczuł, czuje się lepiej, więc chciałabym Was wszystkich uspokoić. Natomiast tak, dzisiaj ja jestem na zastępstwo, ale ucieszyłam się, ucieszyłam się, bo ten nawyk właśnie związany z pieniędzmi, z pracą, nawyk z win-win nad, y, oraz bądź panią swoich emocji, to są moje topowe, ulubione tematy, z którymi lubię z Wami rozmawiać, zwłaszcza te, że tutaj w Heksagonie mam taki, nazwijmy to, dział związany z pracą, czyli jak mamy obszar sześciu, sześciu Przepraszam, jak mamy um, podział na sześć takich filarów w heksagonie szczęścia, to właśnie mi zawsze tytuł budowania marki, pracy w mediach społecznościowych przypisuje się właśnie ten obszar pracy, więc zdecydowanie te tematy są mi bardzo bliskie. Myśl codziennie o swoich pieniądzach, co to właściwie znaczy. Ja napisałam tutaj w zapowiedzi, że myślenie o pieniądzach to nie chciwość, a dojrzałość. Każdy z nas jest z różnego pokolenia, pochodzi z różnego domu. W niektórych domach o pieniądzach mówi się z lekkością, z dużą świadomością, z dużą świadomością. Z kolei w innych domach mówi się z pewnymi przekonaniami. Ale takimi przekonaniami, z którymi później, wychodząc w świat, okazuje się, że musimy zrobić porządek. To trochę nie dziwne, bo jesteśmy pokoleniem, które jest nie tak dawno pokoleniem od tych, którzy naprawdę nie mieli możliwości, żeby te pieniądze zarabiać. Więc pieniądze się oszczędzały, jak to było tylko możliwe, pieniędzy nie było. I właśnie z tych może i pokoleniowych przekonań wychodzą nasze późniejsze przekonania. Więc czy zgodzisz się ze mną, że przez większość życia w wielu miejscach uczono nas, że mówienie o pieniądzach, że rozmawianie o pieniądzach to coś nieeleganckiego, że nie wypada, że pieniądze szczęścia nie dają. Nie mów, ile zarabiasz, bo inni będą ci zazdrościć. Nie poruszaj tematu pieniędzy. Nie pytaj, kto ile zarabia, kto ile za coś dał, no bo, no bo nie wypada. I w ten sposób nie wypada właśnie dorasta w nas takie pokolenie, czy dorasta takie pokolenie ludzi, którzy tych pieniędzy się wstydzą. A wstyd to jedna z tych emocji, która jest bardzo blokująca w przepływie energetycznym i również w relacji z pieniędzmi jest to pewna blokada, hamulec. Więc jeśli czegoś się wstydzisz, to tego unikasz. Na przykład nie zaglądasz na konto, nie pytasz o podwyżkę, nie planujesz inwestycji. No bo prawda jest taka, że pieniądze kochają, kochają twoją uwagę. Więc tak samo jak miłość czy zdrowie, te obszary wymagają troski. Im bardziej poświęcasz im uwagę, tym one zaczynają się mnożyć.
Jest takie powiedzenie, że bogactwo nie jest wynikiem pracy, lecz wynikiem świadomości. A świadomość to nie chciwość, to uważność, to umiejętność obserwowania swoich decyzji, emocji i zachowań związanych z pieniędzmi. To świadomość, że możesz zarabiać więcej bez poczucia winy, ani bez poczucia pretensji, że coś ci się należy. Co więcej, posiadanie dużych ilości pieniędzy nie czyni nikogo gorszym człowiekiem. To, co na pewno czyni cię pieniądz, to możliwość zarabiania, dawania i działania z jeszcze większym rozmachem. Hmm. Fajnie, co? Ja uwielbiam to powiedzenie, którego się nauczyłam od Fryderyka, że pieniądze są nośnikiem wartości. Im więcej pieniędzy posiadasz, tym bardziej jesteś w stanie rozdzielić świat wokół siebie tą odpowiednią wartością, którą nosisz w sobie. Jeśli więc moją wartością jest edukacja, wolność, odkrywanie, niezależność, to też uczę innych, w jaki sposób za pomocą edukacji rozwijać siebie i stwarzać sobie takie warunki do pracy, aby klienci chcieli do nas przychodzić, płacić nam więcej. Aby marka osobista, czyli to, co jest myślą, wrażeniem i skojarzeniem innych ludzi na twój temat, była tym, co ludzie o tobie myślą najlepszego w perspektywie wartości, którą tym ludziom jesteś w stanie dać. Tak aby klient czy osoba, z którą współpracujesz, nie pytała, dlaczego tak drogo, tylko wiedziała, dlaczego tobie się płaci odpowiednie pieniądze w stosunku do twojej wartości, kompetencji i w stosunku do tego, co ludziom oferujesz. Więc pierwszym krokiem finansowej dojrzałości jest odpuszczenie wstydu. wstydu. Nie wstydzić się myśleć o pieniądzach, nie wstydzić się myśleć o obfitości, bo jeśli się czegoś boisz, to tego odpychasz. To, czego pragniesz najbardziej, wówczas okazuje się, że odpychasz. Puste kieszenie nigdy nie powstrzymały nikogo przed działaniem. Mogą to zrobić jedynie puste głowy i puste serca. Bogactwo nie zaczyna się w portfelu, a zaczyna się właśnie w głowie. I to właśnie czasem nie brak pieniędzy jest problemem, a to, jakie masz przekonania na ich temat.
Czy znasz ludzi, którzy ciężko pracują, ale wciąż nie mają więcej? No bo w ich głowach właśnie działa takie stare przekonanie, że żeby zarabiać, trzeba się narobić. A prawda jest inna. Zarabiasz tyle, ile jesteś w stanie pomieścić w swojej świadomości. Bogactwo to stan spokoju, w którym przestajesz walczyć o przetrwanie, a zaczynasz tworzyć. To moment, w którym decyzje finansowe nie wynikają tylko z tego, że się czegoś boisz, lecz z wiary, z jasności. Więc też Fryderyk często to mówi, że twoje dochody mogą urosnąć tylko tyle, ile ty sam. Bo każda złotówka, którą jesteś w stanie gotowa przyjąć, odpowiada twojemu poziomowi świadomości, zaufania do siebie i mówimy też teraz o takim termostacie finansowym, który każdy gdzieś w głowie swojej ma. Kontrola finansowa i lęk o pieniądze to dwie zupełnie inne energie. I my to mylimy, często to mylimy. Więc mylimy kontrolę finansową z lękiem przed utratą pieniędzy, bo decyzje finansowe są podszyte napięciem. To trochę jak z miłością, że jeśli ciągle się boisz, że ktoś odejdzie, to nie możesz kochać tej osoby w pełni. Lęk o pieniądze sprawia, że myślisz w kategoriach braku. Muszę oszczędzać, bo nie wystarczy. Nie mogę teraz zainwestować, bo może coś się stanie. Nie mogę teraz prosić o podwyżkę, bo ktoś mnie oceni, a jeszcze w ogóle to każe mnie wymienić. A kontrola finansowa to coś zupełnie innego. To zupełnie inny stan i poziom zarządzania. To świadome zarządzanie, które wynika z zaufania, nie z lęku. Kiedy zaczynasz traktować swoje pieniądze z miłością i szacunkiem, zaczynasz przyciągać większość sytuacji, w których możesz je pomnażać. Kontrola finansowa to nie jest obsesyjne sprawdzanie konta co chwilę. To codzienne rytuały świadomości. Sprawdzam, na co wydaję. Sprawdzam, na co chcę zarobić. Obserwuję, jak się czuję, kiedy wydaję, z jaką energią idzie pieniądz, który wydaję oraz z jaką energią przyjmuję te pieniądze. I też to trochę mówię do siebie, bo często też um, kiedy myślę właśnie o pieniądzach i myślę o nich w kategorii takiej odpowiedzialności za innych ludzi. No bo z jednej strony ktoś powie, ej Ania, ty tu sobie siedzisz i mądrze prawisz. A rzeczywistość jest taka, że mam dzieciaki na utrzymaniu, że mam dom na utrzymaniu, że mam kredyty, że mam zobowiązania. I ty mi tutaj będziesz mówić, że ja mam, prawda, nie myśleć o tych pieniądzach w perspektywie lęku i napięcia. Mhm. To się zgadza.
Bo ja nam myślę o tym, w, jaką, w jakim kierunku, w jakim kierunku myślimy o pieniądzach właśnie pod względem skojarzenia tematu z nimi. Chodzi mi o to, żeby nie trzymać się kluczowo zamkniętych schematów, być w swoim zamkniętym takim myśleniu, być może w swojej permanentnej pracy, którą wykonuję od wielu, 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 wielu lat. Tylko o tym, aby decydować z mądrością, aby szukać innych alternatyw. No bo jak to jest, że w ciągu tych ośmiu godzin pracy są ludzie, którzy przykładowo zarabiają pięćset złotych na godzinę, tysiąc złotych na godzinę, a ktoś inny w tym samym czasie zarabia sześćdziesiąt złotych za godzinę. Pieniądze lubią ruch. Jeśli ty nimi zarządzasz, to tego ruchu nie blokujesz. Więc jeśli chcesz, żeby one płynęły, po pierwsze nie możemy ich się bać. Nie możemy bać się ryzykować. Tylko trzeba myśleć o nich mądrze. Świadomość finansowa jest do wyrobienia poprzez edukację, tak jak każda inna świadomość. Więc nawyki świadomości finansowej to właśnie takie proste rytuały każdego dnia. Z jednej strony mówię o tym, żeby właśnie tą świadomość pogłębiać, a z drugiej może to jest prosta sprawa. Trzy minuty codziennie. Trzy minuty codziennie, aby zastanowić się, jaką kwotę chcesz zarabiać. Jaką kwotę codziennie chcesz przyciągać. Podziękowanie i wdzięczność za to, co już masz. I refleksja. Co dziś zrobiłam? Co dziś zrobiłem? Co zbliża mnie do finansowej wolności? Albo celu, który napisałem, napisałam sobie na kartce. Napoleon Hill mówił, myśl i bogać się. To, o czym myślisz każdego dnia, kształtuje twoją wiarę, a twoja wiara kształtuje twoją rzeczywistość.
To, co myślisz każdego dnia, kształtuje Twoją wiarę, a Twoja wiara kształtuje Twoją rzeczywistość. Największe zmiany zaczynają się od mikronawyków. Zamiast uciekać o myśli o pieniądzach, zaproś tą myśl do swojego życia. Zmień lęk na wdzięczność. Zmień brak w intencję. Codziennie myślę o swoich pieniądzach, bo to ja jestem ich źródłem, a nie okoliczności. Więc fakt. Bogactwo nie powstaje w wielkich momentach, powstaje w codziennych, drobnych wyborach. W tym, czy rano pomyślisz, nie stać mnie na to, czy zastanowię się, jak może stać mnie, będzie na to. Co mogę zrobić, żeby było mnie stać? Co mogę zrobić, żeby zainwestować? Co mogę zrobić, aby zainwestować, ale nie przy tak horrendarnym nakładzie. Bo to, co odróżnia ludzi sukcesu od reszty, to zdolność podejmowania decyzji. Nie większych, tylko lepszych. Więc każda twoja decyzja, zakup, rozmowa świadoma, współpraca, inwestycja, to też taka wiadomość, którą wysyłasz do wszechświata. Zobacz, jak myślę o pieniądzach. Zobacz, jak nimi zarządzam. Zobacz, że jestem gotowa na więcej. Myśl dobrze o tym, w jaki sposób zarabiasz. Myśl dobrze o tych ludziach, którzy te pieniądze mają. Widzisz, troszeczkę tak jest, że kiedy myślimy sobie o innych, którzy mają, to to jest podszyte zazdrością, tym ja też bym tak chciał, czy może powiedz mi, w jaki sposób to osiągnąłeś, osiągnęłaś. Jest taki program, taka seria wywiadów, chyba na Facebooku albo na Instagramie. Podchodzi w Stanach Zjednoczonych chłopak do ludzi, którzy siedzą w wypasionych samochodach i pyta, kim jesteś i co zrobiłeś, że zarobiłeś na ten niesamowity samochód? Co trzeba zrobić, żeby zarobić na ten niesamowity samochód? <laughs> I zwykle jest tak, że ci ludzie byli albo właścicielami firm, albo jakimiś menadżerami, albo coś wymyślili.
Ja tak jak sobie przypomnę, <laughs> co u mnie wokół, kiedy byłam dzieckiem, mówiono się o ludziach, którzy są bogaci, że ci mają, tamci mają. <laughs> To już nawet pomijając, jaki, co, co było tymi wyrazami wypowiadanymi, to też jaka energia za tym idzie. Ci mają, tamci mają. Więc myślałam o tych ludziach, którzy są bogaci, tak przez swój taki pryzmat jeszcze wtedy dziecięcy, w taki zmieszany sposób. Bo z jednej strony w głowie był ten dzwoneczek tych wszystkich przekonań o tym, a ci mają, tamci mają, czyli jest taka, taka podszyta zazdrość, taka podszyta szpileczka, którą trzeba, trzeba wiecie, ten, ten balonik przekuć. A z drugiej strony podobało mi się to, w jaki sposób te osoby, które te pieniądze miały, w jaki sposób one się zachowywały. Pamiętam luz, taki luz, który był w tych osobach. Takie, takie poczucie, że pieniądze nie stanowią problemu. Że jak idą do restauracji te osoby, to nie liczą pieniędzy. A to tego nie kupię, bo, bo to kosztuje tyle i tyle. Tylko to jest taka, taki ogólny, taka nonszalancja, taka, takie, takie poczucie, bawmy się, cieszmy się tym momentem, wydawajmy z radością, że te pieniądze nie są problemem. I nie chodziło o to, że te osoby krzyczały, ach ludzie, jestem bogaty, zobaczcie, pieniądze nie są problemem. Tylko to wszystko wiązało się z takim poczuciem właśnie, z takim obyciem tych osób. Dzieci widzą dużo, bardzo dużo. Ja jako dziecko bardzo dużo obserwowałam, myślałam, czułam i mi się to podobało. I pamiętam to uczucie do dziś. To takie właśnie poczucie nieliczenia każdego jednego grosza, a cieszenie się tym. Uważajcie też, <clears throat> co za tym idzie, na swoje otoczenie, bo twoje założenia są też oknem na świat, takimi oknami na świat, twoje przekonania. Więc czasem trzeba wyszorować te okna, no bo inaczej nie przejdzie przez nie światło. Przypomnij sobie te, te, te właśnie rozmowy o pieniądzach. Jakie zdanie słyszałeś najczęściej? Nie stać mnie? Teraz nie? To nie tak jak my? My tak nie będziemy jak oni?
No tam właśnie rodzą się przekonania. Otoczenie działa jak grawitacja. Nie widzisz go, ale ono cię trzyma w ryzach. Jest wokół ciebie. Więc jeśli są wokół ciebie ludzie, którzy narzekają, że się nie da, to twoje marzenia siłą rzeczy też będą gasnąć, zanim w ogóle zdążą zapłonąć. Dlatego tak ważne jest, aby świadomie wybierać środowisko ludzi, które jest wokół nas. Trzeba rozmawiać z ludźmi o ich możliwościach, a nie o ich braku. Karmić się, odżywiać się tymi myślami, które są rozwiązaniem, poszukiwaniem, postawą proaktywną. Tą właśnie, która bierze odpowiedzialność za swoje życie, a nie tą, która jest taka uciśniona, właśnie uwikłana w te wszystkie poglądy, które nam nie służą, które niczego nie wnoszą. Bo jeśli chcesz wnieść, musisz odciąć to, co jest wokół, co ciebie blokuje, hamuje. No, tak to wygląda, moi drodzy. Dzisiaj siedzę przed wami, e, nadaję z Zielonej Góry, w której właśnie zostałam z uwagi na nasz dzisiejszy klub pięć pięć pięć. Przyjechałam tutaj szkolić, przekazywać wartość, edukować innych. Przede mną jeszcze w tym roku całkiem dużo wyzwań właśnie związanych z podróżami. Część z nich jest związana z pracą, część z nich jest związana z przyjemnością, z odkrywaniem, z podróżowaniem. Część jest także związana z pomaganiem. piętnastego lub szesnastego grudnia mianowicie będę robiła taki otwarty warsztat online, z którego dochód w stu procentach będę przekazywać na Dom Dziecka w Krakowie. I to jest tak piękne uwieńczenie całego roku i tego, że skoro będę miała pieniądze, skoro mam pieniądze, to mogę te pieniądze wyznaczać na cele i na wartości, które uważam, że są słuszne. A pomaganie innym jest jak najbardziej słuszne. I mogę sobie na to pozwolić. Właśnie dlatego, że ten kapitał zgromadziłam. Hmm. Ogromna jest to satysfakcja. Ogromna jest to satysfakcja. Więc tego Wam życzę. Przed nami taki weekend pełen refleksji, dni pełne refleksji. Myślimy o tych, co odeszli, o tych, których z nami już nie ma. Pozostają nam, są oni w naszym sercu, są, pozostają w naszym sercu. Myślę ciepło o tych ludziach, którzy, którzy są w moim pokoleniu, którzy sprawili, że moi rodzice mogli mnie wychować w pewnym duchu, wykształcić.
No. Chciałabym powozić moją babcię samochodem, ale by się cieszyła. <laughs> Ale by się cieszyła, kochana. No, ona zawsze mówi, Ania, po co ci taki duże auto? Malutkie, malutkie, nie potrzebujesz dużego auta. Ale jakby weszła do tego auta, to by była bardzo zadowolona. <laughs> Dziękuję Wam za dzisiaj. Dziękuję za ten moment refleksji, za to, że mogliśmy wspólnie pogadać. Października, tak, października, tak. Jeśli ja śpię, gdzieś tam popełnię jakieś wyzwania, to wybaczcie, ale to dlatego, że już jestem tym tygodniem, przyznam, dosyć mocno zmęczona. Dzisiaj nie widzę snu. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że już wkrótce. Życzę Wam dobrych dni, gorących takich myśli o pieniądzach, o przepływie finansowym, o bogactwie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Dziękuję z całego serca.